Co, Franusiu? Przyszedłeś do mnie? A ja nie mam nic dla ciebie, a co byś ty chciał? No co, Franusiu, byś chciał? Co? Franuś, skarbie ty mój. No co ty byś chciał? Na zdrowie. A. Nie skubiemy pan ci po nogach. No, no. Idzie tygrys. Boisz się tygrysa, co? Boisz się go, nie? Nie trzeba się bać tygrysia. Tygrysiu nie zrobi Franusiowi krzywdy. Franuś, przecież ty jesteś 50 razy od niego większy. Poszedł se, widzisz? No co, Franusiu, wyciąłeś? Hej, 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 chłopak. Obraziłeś się, co? Franuś. Obraziłeś się? Marzenka. No przecież co mi robisz? No ale ty ładnie wyglądasz, Franuś. Powiem ci, naprawdę ładnie.